Zaproszono nas do przetestowania jachtu regatowego Energa dwa, legendarnej już łódki, na której Zbigniew Gutkowski rok wcześniej zdobył drugie miejsce w okołoziemskich regatach. W czasie regat dwudziestoletnia już żaglówka na tle konkurencji spisywała się bardzo dobrze. Łódkę po raz pierwszy zobaczyliśmy w Stoczni Gdańskiej. Jej dwudziestopięciometrowy maszt dorównywał stoczniowym żurawiom. Długość kadłuba to ponad osiemnaście metrów. W środku jest niewielka kabina przeznaczona dla jednego żeglarza, kilku przyrządów nawigacyjnych, sterowniczych i łączności. Łazienka i ubikacja nie wchodzą w zakres wyposażenia. Są przecież wanty do przytrzymania i ocean spłukującej wody. Jest natomiast kambuz, maleńki aneksik kuchenny, czyli jeden palnik nakręcony na butlę gazową oraz zlewozmywak. Eliza Gutkowska, prywatnie żona Gutka. W zespole jest odpowiedzialna za przygotowanie wszystkich aspektów wyjazdu męża na regaty.
Gutek, Gutek po wczorajszej rozmowie narzeka na wiatr, że za słaby tym razem, za słaby teraz, już tak, i deszcz. Ale to jest tak raczej u Gutka standardowe, jak nie marudzi, to, to jest bardzo źle. Poczekam, poczekam aż reszta z was tam wszystkich dojedzie. To Vendée Globe to są regaty. To nie jest rejs dookoła świata, więc tutaj wszyscy zawodnicy ścigają się i ze sobą, i z czasem. Oczywiście wszystko w miarę rozsądku, żeby nie zniszczyć sprzętu i żeby te regaty móc ukończyć. Komunikacja jest stała, z tego względu, że na jachcie są zamontowane telefony, jest komputer, którym można odbierać i wysyłać maile. Dla nas priorytetem było to, żeby w pierwszej kolejności łódka wystartowała, żeby Energa popłynęła dookoła świata. W tej chwili mamy marzenie, żeby Energa ukończyła. Jaką niespodziankę nam Gutek i sprzęt sprawią? Tego nie wiemy. Miejmy nadzieję, że bardzo miło. I wykorzystuje się każdy moment, który można wykorzystać na sen. To nie jest tak, że pracuje sobie osiem, dziewięć, dziesięć godzin w ciągu dnia, a później idzie normalnie do łóżeczka, tak jak wszyscy w domach. Nie, tutaj jest, wykorzystuje się każdą odrobinę wolnego czasu, żeby przymknąć oko. To są drzemki po piętnaście dwadzieścia minut w ciągu doby. Podstawą całego pożywienia na jachcie jest jedzenie liofilizowane, czyli odwodnione. Praktycznie przez dwa i pół miesiąca będzie to tylko i wyłącznie właśnie takie suche jedzenie, które zalewa się wodą. Trzeba odczekać w okolicach piętnastu do dwudziestu minut. Wkładamy jeszcze oprócz tego do e, termosika i po tym czasie można spożywać normalny posiłek, pod, na przykład schab w sosie koperkowym lub gulasz e, Z kaszą. Tyle, ile będzie mógł zabrać na pokład ze sobą wody butelkowanej, mineralnej, niegazowanej. Pozostała część to jest woda z odsolarki, która no niestety jest to czyste H dwa O pozbawione jakichkolwiek mikroelementów. Cała dieta jest uzupełniana suplementami diety, witaminami, wszystko co można znaleźć gdzieś odpowiedniego, dokładnie odpowiedniego dla Gutka na rynku, na pewno będziemy starali się jego w to wyposażyć. W niewielkiej ilości kawa, kofeina jest niewskazana, niewskazane jest nadmierne pobudzenie w czasie regat. Pozorne zlikwidowanie zmęczenia przez kawę spowoduje tylko i wyłącznie to, że po ustąpieniu działania kofeiny organizm będzie podwójnie zmęczony, a to jest przy takich regatach niebezpieczne dla zawodnika. Sportowiec, ale pali. Trudno, każdy ma jakieś swoje wady. Natomiast tak naprawdę yy, zabierając ze sobą papierosy na rejs, to mam wrażenie, że to jest taka jego malusieńka namiastka tego, co zostawił na lądzie na te trzy miesiące. Taka odrobina szczęścia.
Po zakończeniu przygotowań jachtu i zaokrętowaniu załogi opuściliśmy stocznię. Podziwianie kanałów portowych zakłócał tylko nasz głośno terkoczący diesel.
Żałuję, że tego mojego ręczniaka nie wziąłem, ja bym sobie kąpiel tylko popijał, nie?
Na otwartych wodach Zatoki Gdańskiej spotkaliśmy sympatyków Gutka z Trójmiasta.
Piwo zaraz leci.
Godnie, godnie, godnie żeśmy reprezentowali.
Prze, przerwaliście nam mycie pokładu, ale jakoś mi się pan pali. Patrzcie! Ej, omijak tutaj! Jest, jest tu!
Tu masz krzewić kulturę narodową we Francji.
Tak. Było kompletnie. Mocno.
Mocne to masz sześćdziesiąt parę, tak?
My śladem płyniemy.
Zapasy zostawiliśmy.
Teraz już tylko pozostało postawienie żagli i wyczekiwana chwila wyłączenia głośnego silnika.
Jest. Nakręcić już?
Dobra, dobra, wystarczy. Można wózek już wózek.
Aż kilku załogantów, i to z niemałym wysiłkiem, dokonało tego w piętnaście minut. Podczas regat kapitan Gutkowski będzie musiał stawiać żagle siłą wyłącznie własnych mięśni.
Tego trinketa trzeba zebrać i... I tam jakoś go zaknagować.
Dokładnie to samo. Kogo?
Pogoda idealna, piętnaście stopni Celsjusza pod koniec października.
Tak idziemy na, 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 na.
Z połówkowym wiaterkiem i kilkoma setkami metrów kwadratowych żagla szybko osiągnęliśmy Hel, płynąc z prędkością dwunastu węzłów. Struś, czyli Michał Strusiński, załogant z ekipy Gutka.
Płyniemy właśnie na łódce Energa dwa. Jest to jacht, który przygotowywaliśmy do wokółziemskich regat Vendee Globe dla Gutka, Zbyszka Gutkowskiego. No, w międzyczasie pojawiła się szansa zakupienia nowszej jednostki, ale ta łódka jest gotowa jakby do wykonania zadania opłynięcia świata. Została wyprodukowana we Francji w dziewięćdziesiątym drugim roku dla